Miedź remisuje bezbramkowo z Górnikiem Łęczna. Z nami jest Damian Tront. Damian, bohater spotkania Maciej Gostomski. Kilka znakomitych interwencji.
Mm, można powiedzieć, że tak, zrobiliśmy z niego bohatera. Mieliśmy bardzo dużo sytuacji i nasza nieskuteczność spowodowała, spowodowała, że właśnie, że Maciej jest bohaterem.
Jak myślisz, czego poza może tą skutecznością dzisiaj zabrakło do odniesienia zwycięstwa?
Na pewno tej zimnej krwi w polu karnym, bo tak jak powiedziałem wcześniej, że mieliśmy sytuację, ale zabrakło tej kropki nad i.
Chyba spodziewaliśmy się po Górniku takiego meczu, czy może jednak goście zaskoczyli was czymś dzisiaj?
Nie, raczej byliśmy na to gotowi, że cofną się bardziej do defensywy i będziemy dłużej w tym ataku pozycyjnym, ale trenowaliśmy cały tydzień właśnie ten atak pozycyjny i no niestety nie udało nam się pokonać bramkarza rywala.
Przed nami kolejny wyjazd na Konwiktorskiej sześć w Warszawie. Zagramy z Polonią. Z jakim nastawieniem ruszacie do stolicy?
Tak jak przed każdym meczem chcemy zdobyć trzy punkty, tym bardziej czujemy dzisiejszy niedosyt i będziemy głodni zwycięstwa w Warszawie.
Dzięki, Damian, powodzenia.